Jestem w Wilanowie, czyli najlepszej dzielnicy Warszawy. Oczywiście wyłącznie tylko według jej mieszkańców. Sprawdźmy, ile trzeba zarabiać, żeby kupić tu nieruchomość. Wilanów, jedna z dzielnic Warszawy, raczej kojarzona z luksusem. Czy tak jest na pewno? Idąc po jej ulicach, można powiedzieć, że biedy nie ma. A wchodząc na portale z nieruchomościami? Poniżej dwudziestu tysięcy złotych za metr kwadratowy to mega okazja. Najtańsze kawalerki kosztują w granicach sześciuset tysięcy złotych. Oznacza to, że żeby posiadać zdolność kredytową, należy zarabiać powyżej siedmiu i pół tysiąca złotych. Za milion kupicie mieszkanie około pięćdziesięciu metrów kwadratowych i to raczej nie w najwyższym standardzie. Żeby mieć zdolność kredytową, trzeba zarabiać z dwanaście tysięcy złotych. Najdroższe mieszkania to kilka milionów i tutaj nie ma sensu przeliczać zdolności, bo jak ktoś kupuje taką chatę, to go po prostu stać, nawet biorąc kredyt hipoteczny. Chcielibyście tutaj zamieszkać, jeżeli oczywiście byłoby was na to stać? Napiszcie w komentarzu.